Witam. Jako iż wkrótce rozpoczynamy kurs, chciałbym powiedzieć kilka słów na temat faktów i mitów odnośnie języka norweskiego, które od Was zebrałem. Przygotowałem sobie listę z najważniejszymi. Numer 1. Norweski jest językiem ciężkim do nauczenia się. <laughs> Bzdura. Pomijając to, że język norweski jest podzielony na bokmål i nynorsk, pomijając to, że dochodzi do tego ponad 300 oficjalnie zarejestrowanych dialektów, nie jest trudny. Musimy wziąć pod uwagę to, iż Norwegia jest małym krajem i pomimo tak wielkiej różnorodności językowej mieszka tutaj tylko ponad 5 milionów ludzi. Problemem tej trudności językowej jest brak jego osłuchania się, dostępu. Nie jest tak powszechny jak na przykład język angielski. Dlatego że nauka idzie nam o wiele lepiej, jeśli żyjemy w środowisku, którego na co dzień używa, na przykład mieszkając w Norwegii. Punkt numer 2. Gramatyka. Strata czasu czy podstawa nauczania? Według mnie jest to bardzo sporna kwestia, ponieważ nie powinniśmy skupiać się na niej na samym początku nauki. Zamiast skupiać się na jednym słowie, uczyć się go w bezokoliczniku, czasie przeszłym dokonanym, niedokonanym, czasie teraźniejszym i przyszłym, do tego w trybie rozkazującym, wolę poświęcić swoją energię i uczyć się pięciu czasowników w jakimkolwiek czasie i móc się w ten sposób porozumiewać. Pomyślmy, czy masz radość z tego, gdy widzisz obcokrajowca, jak próbuje, a przede wszystkim rozumiesz go, mówiącego do ciebie, ja wczoraj pić piwo, ja mieszkać, ja kochać Polska. Ja tak i wierz mi, że Norwegowie tak samo podchodzą do tego. Widzą, że starasz się, próbujesz i będą cię w tym wspierać. Najważniejsza przede wszystkim jest praktyka. Gramatyka przyjdzie sama z czasem. Punkt numer 3. <laughs> Połączyłem 2 w 1. Jestem za stary na naukę, nie mam czasu na naukę języka. <laughs> Ile razy to słyszałem, proszę was. Nie twórzcie sobie sami ograniczeń. Mówi się, że dzieci uczą się szybciej. Owszem, dziecko nie skupia się na nauce, robi to pasywnie, powtarza, a potem dopiero rozumie, co mówi, a przede wszystkim nie jest tego świadomy. Po prostu to robi. Nie twierdzi, że nie da rady. Jesteśmy o wiele starsi niż przedszkolaki, ale nasze mózgi dalej są sprawne, <laughs> nie zatraciły daru uczenia się. Wystarczy odrobina chęci i czasu. Chociaż z czasem różnie to bywa. Na przykład spotykam się ze znajomymi i nagle zaczyna się temat kryminalistyki policyjnej. Jakim cudem zginęła Hanka w wypadku zderzenia się z kartonami, albo czy Rysiek z klanu zginął w porachunkach mafijnych? Ludzie. Jeśli możecie poświęcić serialowi czas, to możecie go też zorganizować na naukę norweskiego lub jakiegokolwiek innego języka. Droga do sukcesu, do osiągnięcia celu jest zawsze taka sama. Sama zaczyna się przy punkcie A, a kończy się na punkcie B. A drogą tą, która dzieli te dwa punkty, nazywamy czasem, a dokładnie to, co robimy, gdy ten czas płynie. My ludzie niestety mamy skłonności do myślenia w czasie teraz, zaspokojeniu swoich potrzeb na już, Rzadko kiedy myślimy kiedyś, co będzie, kim możemy się stać. Wielu chce mieć wspaniałą, dobrze płatną pracę, niewielu chce jednak poświęcić czas na to, by to osiągnąć. Więc trzeba wybrać. Albo poleżysz oglądając serial, czy jednak zaczniesz zmieniać swoje życie. Następny. Zajęcia 2 razy w tygodniu wystarczą, by opanować norweski. Jeśli odpowiem Ci tak, owszem, wystarczy, tak naprawdę nie będzie to to, co powinieneś robić, tylko to, co Ty chcesz usłyszeć. Każdy przyswaja wiedzę inaczej i nie ma metody cud na naukę języka. Jednakże mogę zagwarantować Ci jedno. Każda poświęcona chwila przyniesie efekt. Najważniejsze jest to, by iść do przodu każdego dnia. I ostatnie. Osoby nieśmiałe nigdy nie przełamują bariery mówienia. Skąd ja to znam? <laughs> Na przykład zaczęliśmy naukę, okej. Mamy postępy, super. Zaczynamy rozumieć i bum, na tym się kończy. Nie potrafimy wydobyć z siebie ani jednego słowa lub próbujemy, uda nam się powiedzieć kilka i zaczynamy w siebie wątpić. Barierę tę można nazwać po prostu strachem przed niepowodzeniem, myśleniem o tym, co ludzie sobie pomyślą, bzdurami, które tak naprawdę nie powinny mieć na nas żadnego wpływu. Ja zawsze tłumaczę sobie to w ten sposób, zadając pytanie. Czy potrafisz pływać? Bo ja nie. Ale wiem, że jeśli ktoś wrzuciłby mnie na głęboką wodę, to nie zastanawiałbym się nad tym, czy potrafię to robić, tylko robiłbym wszystko, aby dopłynąć do brzegu. Więc to było na tyle, kochani. Widzimy się 12 maja. Do zobaczenia.